Port morski zwiększa potencjał gospodarczy. trzydzieści trzy miliony euro dla Polic. Uczennice zaprojektowały szatę graficzną dla nowych śmieciarek. Policzanka zwyciężczynią ćwierćmaratonu w kategorii kobiet. Piotr Szkocki, dzień dobry, rozpoczynamy Teletydzień. Port morski zwiększa potencjał biznesowy. Police mogą stać się ważnym hubem logistycznym. W Ministerstwie Infrastruktury w Warszawie podpisano wartą trzydzieści trzy miliony euro, czyli ponad sto czterdzieści trzy miliony złotych, umowę grantową na budowę połączenia kolejowego dla polickiego portu. W ramach przedsięwzięcia powstanie węzeł kolejowy wraz z infrastrukturą techniczną, około sześć kilometrów torów i blisko trzy kilometry dróg wewnętrznych. Aktualnie kolejowe przewozy towarowe odbywają się wyłącznie do stacji Police Chemia. Dzięki rozbudowie po raz pierwszy możliwy będzie bezpośredni transport towarów do samego portu. Przedsięwzięcie wraz z niezbędną infrastrukturą pochłonie ponad czterdzieści osiem milionów złotych i ma być sfinalizowane w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Inwestycja ma ogromne znaczenie dla zakładów chemicznych portu gminy Police, ale także dla rozwoju polskiej logistyki i gospodarki. Port ma strategiczne położenie i możliwość obsługi statków o zanurzeniu do jedenastu metrów. Jego rozbudowa pozwoli na rozwój przeładunku materiałów masowych i ciekłych, co otworzy nowe możliwości współpracy z inwestorami z Polski i zagranicy. Mówi się, że Port Police może stać się zapleczem logistycznym dla rozwijających się w Europie farm wiatrowych. Prezes Grupy Azoty Police Andrzej Dawidowski twierdzi, że spółka finalizuje już rozmowy z dużymi podmiotami, które chcą tu inwestować i budować swoje bazy przeładunkowe.
Powinny zamykać wszystkie roszczenia składane przez generalnego wykonawcę, jak i również roszczenia, które są spółki. Ona była realizowana z środków bieżących lub z kredytów terminowych.
Zapewnia, że położenie portu i inwestycja w kolej znacząco wpłynie na koszty transportu surowców.
Grupa również zainwestowała spółki we wstępnych negocjacjach są widoczne, zakładamy, że harmonogram, który został zrealizowany.
Dla Grupy Azoty Police skomunikowanie kolejowe i połączenie od strony lądu ma ogromne znaczenie i otwiera nowe możliwości przeładunkowe. To między innymi szansa na zwiększenie potencjału firmy, ale także gminy, która jest współudziałowcem portu. Inwestycja oznacza nowe miejsca pracy i nowe możliwości, gdyż stwarza warunki dla podmiotów zewnętrznych, dla których kwestie logistyczne są kluczowe i często decydujące o wyborze lokalizacji przedsięwzięcia.
Dariusz Budzik, prezes zarządu Polickiego Portu, podkreśla, że inwestycja w połączeniu z budową zachodniej obwodnicy Szczecina przekształci Police w ważny hub logistyczny integrujący różne formy transportu – kolejowy, drogowy i morski. Budowa węzła będzie realizowana wspólnie z polskimi liniami kolejowymi, przy czym każda ze stron odpowiada za finansowanie swojej części projektu. W przypadku Polic są to środki unijne i wkład własny. Część inwestycji leżąca po drugiej stronie zostanie sfinansowana ze środków budżetu państwa. Milionowe wsparcie przy budowie strategicznej dla Polic linii kolejowej zapewniły fundusze unijne w ramach programu Łącząc Europę. Autorskie grafiki dwóch uczennic ozdobią pojazdy zajmujące się wywozem odpadów komunalnych. To nagroda w konkursie organizowanym przez gminę Police. Podsumowano drugą edycję projektu Ziemię ratujesz, gdy śmieci segregujesz. Konferencja odbyła się na terenie spółki gminnej specjalizującej się w wywozie i zagospodarowaniu odpadów. Była to więc dobra okazja, by z bliska przyjrzeć się firmie. W części teoretycznej proekologicznych działań gmina ogłosiła trzy różne konkursy.
Dzieci z klas jeden trzy przygotowywały prace plastyczne, klasy cztery osiem tworzyły tak zwane ekostworki z odpadów komunalnych, no i klasy siedem osiem miały do przygotowania takie krótkie spoty filmowe.
Koordynacją zadań realizowanych przy udziale uczniów i nauczycieli zajmowali się pracownicy Wydziału Gospodarki Odpadami Polickiego Magistratu. W ramach działań projektowych dzieci mogły nabyć wiedzę w praktyce, odwiedzając obiekty, które na co dzień zajmują się neutralizacją odpadów produkowanych przez ludzi.
To jest właśnie ten tutaj P S Z O K, czyli Punkt Selektywnej Zbiórki Odpadów Komunalnych. Tutaj dzieci zapoznały się z kilkunastoma frakcjami odpadów, które muszą być zbierane oddzielnie, nie mogą trafiać do pojemników przydomowych. Ponadto odbywały się jeszcze wycieczki do Leśna Górnego. Tam jest zakład nasz budżetowy, gminny, zakład odzysku i składowania odpadów komunalnych. No i tam na własne oczy dzieci mogły się przekonać, jak wygląda proces przetwarzania odpadów. W tym roku nam się udało zorganizować chyba takie najbardziej interesujące wizyty w ekogeneratorze, czyli w szczecińskiej spalarni odpadów.
Wycieczka do szczecińskiej spalarni okazała się najciekawsza. Uczestniczyło w niej pięć grup, w sumie około osiemdziesięciorga uczniów. W przyszłym roku projekt ma być kontynuowany, tak więc instalacje odwiedzą kolejni uczniowie. Oprócz zobaczenia zakładu z bliska, uczniowie poznali ciekawe rozwiązania energetyczne wykorzystywane w przestrzeni miejskiej Szczecina.
Około trzydzieści tysięcy mieszkań jest zasilanych energią cieplną. Ponadto wszystkie sygnalizacje świetlne, które, które są w Szczecinie, to też są zasilane z ekogeneratora. Autobusy między innymi są ładowane, no i inne, inne, inne rzeczy.
Celem projektu jest kształtowanie postaw proekologicznych poprzez działania wzmacniające świadomość najmłodszych obywateli w kwestii segregacji odpadów oraz innych zagadnień środowiskowych.
Nie da się zaprzeczyć, gospodarka odpadami jest bardzo ważnym elementem całego tego układu zarządzania gminą. Edukacja ekologiczna, którą gmina wraz ze swoimi jednostkami, z Transnetem, tak jak dzisiaj, z ZOiSOK-iem, z placówkami oświatowymi, uskutecznia od wielu lat w ramach wielu akcji.
W ramach konkursu plastycznego wybrano prace, które będą zdobić nowo zakupione pojazdy firmy na co dzień zajmującej się odbiorem odpadów od mieszkańców.
Cieszymy się bardzo, jesteśmy dumni z tego, że tak oznakowane pojazdy mogą przemieszczać się tutaj po naszej okolicy i promować zasady selektywnej zbiórki. A tym bardziej cieszymy się z tego, że autorami są dzieci.
W ubiegłym roku zwyciężył uczeń zespołu szkół, w tym roku dwie uczennice Stanowa i Polickiej Jedynki.
Dobre wrażenia i się cieszę, że mam śmieciarkę.
Swoją własną śmieciarkę?
No, można tak powiedzieć.
Moja praca przedstawia taką ziemię, która wskazuje, żeby segregować śmieci. No i brałam udział w konkursie, dlatego że bardzo lubię rysować, malować.
W ramach proekologicznej akcji prowadzono zbiórkę makulatury. Zwyciężyła szkoła podstawowa z Trzebieży. Otrzymała bon o wartości dwóch tysięcy złotych. Do pozostałych szkół, które przyłączyły się do akcji, również trafiły bony, ale o mniejszej wartości. Odbyły się także gminne potyczki ekologiczne, czyli test świadomości ekologicznej. W całym projekcie wzięło udział tysiąc uczniów z ośmiu szkół podstawowych. Paulina Wasielewska zwyciężczynią czterdziestego czwartego ćwierćmaratonu polickiego w kategorii kobiet. To jeden z najstarszych biegów ulicznych w kraju. Tym razem na trasie rywalizowało ponad siedemdziesięcioro zawodników. Biegacze, którzy szóstego października stawili się na starcie przy ulicy Roweckiego, wzięli udział w biegu głównym na dystansie dziesięciu kilometrów. Mieli do pokonania cztery pętle, jedną kilometrową oraz trzy o długości trzech kilometrów.
Trzy, dwa, jeden. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że wzięliście i bierzecie udział w tym dzisiejszym biegu.
Wśród kobiet z czasem trzydziestu dziewięciu minut i siedmiu sekund triumfowała mieszkanka Polic Paulina Wasielewska, startująca w barwach U K L osiem. Najszybciej, bo w trzydzieści trzy minuty i trzydzieści trzy sekundy trasy pokonał Jacek Stadnik.
Drugi na mecie był Bartosz Jurgiewicz, któremu do zwycięzcy zabrakło niewiele, zaledwie szesnaście sekund. Trzeci natomiast dobiegł Andrzej Łuc, osiągając czas trzydzieści cztery minuty i czterdzieści siedem sekund. Druga wśród pań była Justyna Hałka, której pokonanie dziesięciu kilometrów zajęło czterdzieści dwie minuty i czterdzieści cztery sekundy. Natomiast trzecia na metę dobiegła Kasia Marciniak z czasem czterdzieści trzy minuty i trzydzieści sekund. W biegu głównym wystartowało siedemdziesięcioro dwoje zawodników. Organizatorem biegu był uczniowski klub lekkoatletyczny Ósemka. Ćwierćmaraton policki ma bogatą historię i jest jednym z najstarszych biegów ulicznych w Polsce.
Przypominam, oddajemy cipy do koszyka. Zapraszam Was do...
Chcą wspierać lokalny sport i zachęcać do tego innych. Fundamentem pod ambitny plan ma być trójstronna deklaracja. Chodzi o piłkę nożną, która w Policach ma się całkiem dobrze, ale w tej kwestii można jeszcze sporo zdziałać. Trójstronny list o współpracy na rzecz rozwoju lokalnego sportu podpisali Krystian Kowalewski, burmistrz Polic, Maciej Mateńko, prezes Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej oraz policki przedsiębiorca Grzegorz Dobosz.
To porozumienie służy temu, aby Police się rozwijały. W Policach jest dużo osób, młodzieży, ale też i osób starszych, które, że tak powiem, mają osoby, które chciałyby trenować, rozwijać się, pasjonują się piłką nożną. Chcemy wspierać. Chcemy wspierać tą dziedzinę w Policach. Chcemy, aby rozwijała się zarówno aktywność sportowa, jak i też aktywność gospodarcza wokół tej piłki nożnej. Naszą ambicją również jest też, abyśmy rozwinęli troszkę nasz klub piłkarski Chemik Police.
Celem współpracy ma być rozwój przy wykorzystaniu potencjału lokalnych organizacji. Chodzi o rozwój aktywności sportowej, ale również gospodarczej skupionej wokół popularnej dyscypliny sportowej.
My na co dzień, można powiedzieć, korzystamy z tej pięknej bazy i hotelowej, z odnową biologiczną, ale także z bazy sportowej. Korzystamy właśnie z obiektów OSiR-u, organizując tutaj przede wszystkim mecze i zgrupowania kadr wojewódzkich i możemy tylko się cieszyć z tego, że, że dzisiaj po prostu dopełniamy formalności, oficjalnie podpiszemy tą współpracę.
Policki przedsiębiorca dysponuje bazą hotelową i infrastrukturą do organizacji różnych sportowych przedsięwzięć, na przykład konferencji. Gmina Police administruje obiekty sportowe, z kolei Związek Piłkarski koordynuje organizację spotkań i zgrupowania kadr. Szczególnie istotnym elementem wspólnej inicjatywy jest popularyzacja sportu oraz aktywności fizycznej wśród młodzieży.
Od lat współpracujemy tutaj ze Związkiem Piłki Nożnej i, i z gminą Police. Zawsze współpracowaliśmy, jesteśmy stałym, sprawdzonym partnerem i, i dlatego w dalszym ciągu uczestniczymy w tej współpracy i jesteśmy partnerem, na którym można polegać.
Strony porozumienia zgodnie zadeklarowały aktywne i skoordynowane działanie na rzecz rozwoju lokalnego i regionalnego sportu.
Taniec, akrobatyka i pasja. Police gospodarzem Mistrzostw Młodziczek w gimnastyce artystycznej. Dwudniowe pokazy odbyły się w randze wojewódzkiej.
Była inna niż wczoraj, ale dla naszych zawodniczek jak najbardziej wielkie, wielkie brawa.
Na krótko miasto stało się stolicą akrobatycznych talentów. Umiejętności prezentowały reprezentantki klubów z Poznania, Kalisza, Gdyni, Bolszewa, Rumi i Szczecina. Miejscem rywalizacji była hala sportowa szkoły numer osiem. Piękne stroje, przemyślane układy taneczno-akrobatyczne i wiele skrajnych emocji. To wszystko towarzyszyło międzywojewódzkim mistrzostwom młodziczek w gimnastyce artystycznej. Zmagania w tej dyscyplinie odbyły się w Policach nie po raz pierwszy. Organizatorem był klub sportowy Olimpia.
W zawodach wzięło udział osiemdziesiąt zawodniczek, które startowały w trzech układach. sześćdziesiąt zawodniczek startowało z obręczą, osiemdziesiąt z tanecznym i ponad trzydzieści z piłką. Dziewczynki zaprezentowały się bardzo dobrze na w miarę swoich właśnie możliwości. Cieszymy się, że mogły zaprezentować się właśnie u nas w Policach i mamy nadzieję, że będą nasze miasto Police odwiedzać jak najczęściej na różnych turniejach.
Gimnastyka artystyczna to olimpijska dyscyplina, która łączy elementy tańca i akrobatyki. To pokaz zwinności, siły i gracji, którym nieustannie towarzyszy wysoka świadomość i koordynacja własnego ciała. Zawody zgromadziły wiele młodych, obiecujących zawodniczek, które z zaciętością i precyzją walczyły o eliminację do mistrzostw ogólnopolskich. Mistrzostwa były dobrą okazją do podziwiania sportowych wyczynów, ale także do integracji społeczności gimnastycznej oraz promowania zdrowego stylu życia i aktywności fizycznej wśród młodych ludzi. Po serii pokazów przyszedł czas na wyłonienie i uhonorowanie najlepszych. Ceremonii z dumą przyglądali się trenerzy, którzy na co dzień doskonalą ich akrobatyczne umiejętności. Dzięki temu mogą osiągnąć sportowe cele i spełniać marzenia.
Niektóre zawodniczki zdobyły więcej niż jeden medal. Dla nich mistrzostwa okazały się szczególnie udane. Nagrody wręczyli organizatorzy i przedstawiciele starostwa powiatowego. Choć gimnastyczki są dopiero na początku kariery, to komisja nie miała wątpliwości, że na parkiecie można było zobaczyć przyszłe olimpijki. Po udanym plenerze nad Łarpią pasjonaci malarstwa przenieśli się do Parku Staromiejskiego. Pomysł spodobał się mieszkańcom i ma być kontynuowany. Miejsce zamieniło się w prawdziwie artystyczną przestrzeń, a tworzeniu prac sprzyjał jego wyjątkowy klimat. Wyobraźnię pobudzał porastający park starodrzew, w którym przeważają kasztanowce i klony o unikatowych kształtach. Można tu zaobserwować zarówno drzewa liściaste, jak i iglaste. Topole białe, świerki, sosny, lipy i buki. W zależności od pory roku można tu spotkać skupiska zawilców, fiołków czy stokrotek. To ulubione miejsce wiewiórek, wróbli, sikorek i kwiczołów.
Ja jako instruktor oczywiście udzielam wskazówek. Jeżeli ktoś potrzebuje wsparcia teoretycznego, podpowiedzi, to jestem do dyspozycji, ale osoby, które przychodzą, są tak kreatywne, że w zasadzie niewiele potrzebują. Jesień zaczęła się piękną pogodą, jest ciepło, nie ma dzisiaj wiatru, więc korzystamy z tych pięknych warunków.
W sąsiedztwie parku znajduje się zamknięty w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku cmentarz przy ulicy Mazurskiej oraz zbudowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Polickie Lapidarium. Artystyczne spotkanie na łonie natury odbyło się pod hasłem Wasze jesienne impresje.
Żeby zapisać się na ten plener malarski, zachęcił mnie poprzedni, bo jak zobaczyłam zdjęcia i jak pięknie ludzie spędzili czas, jak mogli z naturą się scalić, malując obrazy, to zapragnęłam tego samego, a nasz park jest taki piękny, że mogę spróbować swoich sił, malując również coś.
Organizatorem pleneru, podobnie jak tydzień wcześniej, był Miejski Ośrodek Kultury, który zapewnił stanowisko i akcesoria, pędzle, farby i sztalugi.
Bierzemy udział z córką tutaj w plenerze. Tak w sumie nieplanowanie, zupełnie w ogóle nawet nie wiedziałam, czy cokolwiek uda mi się namalować, bo w ogóle nie mam talentu, ale coś tu wyszło, więc no jesteśmy zadowolone. Córka tak też, aż sobie nosa pomalowała.
Pomysł przypadł do gustu mieszkańcom i będzie kontynuowany, gdy znów nadejdą ciepłe dni.
Jest duże zainteresowanie rzeczywiście. Nawet jeżeli jest mały, te, krótki termin ogłoszony, to i tak jest komplet zapisany. Zwykle mamy komplet uczestników. W Policach mieszka sporo kreatywnych osób. No i cieszymy się, że sztuka w ogóle daje tyle radości.
Był to raczej jeden z ostatnich ciepłych dni w roku, pozwalający na organizację tego typu przedsięwzięcia pod gołym niebem.
Gorące serca i wielka solidarność skonsolidowały mieszkańców, którzy stanęli na wysokości zadania, angażując się w pomoc dla rodaków z terenów dotkniętych niszczycielskim żywiołem. sto materaców, a wcześniej sto pięćdziesiąt dzięki wsparciu polickiego oddziału firmy Hyundai pojechało do szpitala uzdrowiskowego Mieszko w Długopolu Zdroju. Oprócz tego przekazano sprzęt A G D, osuszacze powietrza, środki czystości, koce, ręczniki, komplety pościeli, łóżka polowe, łopaty, rękawice i inne potrzebne artykuły. Był to ostatni transport kończący zbiórkę darów dla powodzian, zlokalizowany w punkcie OSiR przy ulicy Piaskowej. Mieszkańcy gminy Police oraz lokalne firmy z wielkim zaangażowaniem włączyły się w zbiórkę. Dary trafiły do osób, z których część straciła dorobek całego życia. Wcześniej z punktu OSiR wyjechało szesnaście palet z artykułami spożywczymi, chemicznymi oraz rzeczami codziennego użytku. Gminy, które ucierpiały najbardziej, otrzymały z Polic także spore zapasy karmy i rzeczy dla zwierząt. Do powodzian wyjechało wiele transportów z Polic, ale także z okolicznych miejscowości, bowiem pomoc organizowana była również indywidualnie. Zaangażowały się sołectwa, organizacje charytatywne, stowarzyszenia, przedsiębiorcy, sportowcy i wiele nieformalnych grup. Połączyła je chęć pomocy i wsparcia, a mieszkańcy po raz kolejny wykazali się wielką wrażliwością i ofiarnością. Wsparcie trwa nadal, ale w nieco innej formie. Pomóc powodzianom można także poprzez uczestnictwo w koncercie charytatywnym, który odbędzie się dwudziestego października w kościele w Jasienicy, początek o godzinie siedemnastej. A kolejny Teletydzień w przyszły piątek. Zapraszamy i do zobaczenia.